Hej, cześć, witajcie, ja jestem Kuba i witam was w kolejnym odcinku WWE Backstage. Powrót wielkiej gwiazdy na Royal Rumble nam się szykuje, tym razem jesteśmy po gali Monday Night Raw i nie są to ani plotki, ani spekulacje, lecz czysta potwierdzona informacja właśnie od tego zawodnika. Dostaliśmy krótki materiał wideo, w którym właśnie gość, który zszokował nas w roku 2020 powrotem roku, został w tym momencie ogłoszony jako kolejny uczestnik Royal Rumble meczu. Panie i panowie, Rated R Superstar Edge powraca i to właśnie Edge po 6 ponad miesiącach przerwy wraca do ringu WWE, aby zawalczyć w Royal Rumble meczu, właśnie w walce, w bitwie, w której powrócił po 9 latach nieobecności rok temu. Oto lista oficjalna zawodników, którzy wystąpią w tym Royal Rumble meczu już za 5 dni na niedzielnej gali pay-per-view. Oczywiście zawodnicy tutaj jeszcze przez te kolejne dni będą dochodzić. Randy Orton, Edge, AJ Styles, Big E, Sheamus, Daniel Bryan, Jeff Hardy, Bobby Lashley, Jey Uso, Cesaro, The Miz, Otis, John Morrison, Sami Zayn, Shinsuke Nakamura, Dolph Ziggler oraz Mustafa Ali. Spekuluje się, że jeszcze wiele nazwisk pojawi się na gali Royal Rumble, które nas zaskoczą. Spekuluje się również, że dostaniemy kolejne niespodzianki oraz przede wszystkim, że zawalczą zawodnicy NXT, czyli będziemy świadkami kilku debiutów. Oficjalnie, no niestety, tak jak Royal Rumble od 88 roku do 2020 gościło, kurczę, na stadionach, arenach wypełnionych, wiecie, przez fanów po brzegi. Tak jednak teraz odbędzie się tylko i wyłącznie w Thunderdome, wirtualnej kopule WWE. Co przyniesie przyszłość, zobaczymy. No miejmy nadzieję, że Rated R Superstar Edge powróci. No i pytanie brzmi, jaką rywalizację rozpocznie? Czy z Randy Ortonem, czy z kimś innym? Tego dowiemy się podczas drogi do WrestleMania. Do usłyszenia, pozdrawiam was, cześć.